siedemdziesiątych Szach Róży Pypeć. Te tytuły są fantastyczne. Na krawędzi to już bardziej jego takie są no, Sabina i Sara na odwyku, zaloty Pryca. Ta postać tej kobiety się tu często powtarza. W okularach mamy, mamy i, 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 i tam też to, to, to potem przez lata ona się pojawiała, moja wyporność, takie trochę przydupa, się obraz przydupa nazywa. To są jego też, to Makowskiego znajdziemy w tych zespołach, prawda? Te, w tych, w tych zespołach, to jest też nawiązanie. I tu są te wczesne do kobiet, on miał duże pretensje z lat swoich wczesnych młodości, siedemdziesiątych lat do kobiet, którego Pyza żongler, no, które się bawiły z mężczyznami, kręgle z panią Stopek, charakterystyczne, wtedy jeszcze takie tytuły miał bardzo ciekawe, urwali głowę. Tak, to jest ten y, dziewięćdziesiąty ósmy, to jest szpital jeszcze. Ja najwcześniejszą mam tu prawdziwą, to jest dwutysięczny. To jest takim dojrzałym mężczyzną. Te prace mam na przykład, to jest pani Jadwigi Smolińskiej. Ona z tyłu, ale to tak, faktycznie autoportretowanie siebie. E, To jest pani Jadwiga, no tradycyjnie, a Feliks, o, mam ten, tu jest w pracy ten obraz, jak tworzył. E, To jest już w czasie wystawy.